A już teraz powitajmy bardzo serdecznie jury dzisiejszego show. Małgorzata Foremniak!
Człowiek, który choć mówi wiele i tak nikt go nie rozumie. Czesław Mozil!
Tak, tak, i jeszcze on, Kuba Wojewódzki! Proszę bardzo czytać.
Przypomniał mi się taki dowcip, hehe.
Kto to powiedział?
Też nie przymierzając kiedyś, ale nie wiem, o kogo chodzi. Może Heniek?
Niestety nie, był to oczywiście pan profesor Filip Arndt.
Jest on bohaterem książki Początek. Powiedziałam Suchojad?
Nie.
W każdym razie jak powiem Suchojad, znaczy, że ja powiedziałam Suchowiak, tak? I zatem yy, jest on bohaterem tej książki. Złodzieje, tak? Tak, wy czytacie lektury? Ja rozumiem, że mi to przecież przeczytała Ola. I co ja z Olą rozmawiam, tak? Nie no, tak ja w ogóle nie rozumiem was, jak wy możecie? Nie czytacie lektur. Który z was przez ostatni miesiąc przeczytał chociaż jedną książkę, nie lekturę, książkę? Ja jestem naprawdę ciekawa.
Dziękujemy bardzo. sto tysięcy nie wygra.
Bo jest darmowy, mogę za niego zamiast Windowsa kupić hot dogi, nie wiesza się i w ogóle. A ja mam Windowsa. To ma chwilę rozpalić ognisko.
Świetnie, bardzo proszę.
dziesięć,
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No nie.
Interpretować jakże cudowną piosenkę Michała Wiśniewskiego o swoistym, jakże zaskakującym i wzbudzającym do refleksji tytule Filiżanka. Zaczynajmy. Michał Wiśniewski śpiewa: piję kawę, jest cudownie, pocałunków lekka pianka. Po tym filiżanku czuję się błogo, idylicznie, jest w raju. A propos, przypomniało mi się ostatnio, że słyszałam coś w telewizji o One Direction. Znacie ich? Oni jacyś fajni są? Nie, tego czarny rozpacz. Wiedzieliście, że studenci medycyny na praktykach w prosektorium robią badania na żywych trupach? Rozumiecie, one są żywe! Nieważne. Kobieta w utworze Jest krucha, niedługo zejdzie do katabazy. Oglądaliście ostatnio Czas Honoru? Nie. Pamiętacie dwa odcinki temu? Jak...
Jestem gwiazdą, która nie miała szansy zabłysnąć. Zawsze chciałam grać w teatrze, marzyłam o studiach aktorskich, no ale zostałam polonistką. No ale przecież mam tak wspaniałą dykcję, którą bym chciała dzisiaj Państwu zaprezentować.
No, no to jaką dzisiaj lekturę będziemy przerabiać?
Przerobić to ty sobie możesz spódnicę od krawcowej. Lekturę się omawiam, interpretuję, analizuję. Jak i co?
Oczywiście, przecież to jest takie zrozumiałe. Oczywiście wszyscy byśmy zrozumieli ten sens, jednak jest to zbyt trudne na tym program. Dziękuję.
Czy ty słyszysz sam siebie? Przecież to nawet po polsku nie zabrzmiało, może na te jeszcze trudne pytania odpowie mi Kuba.
Yy, nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiesz? No to ja ci tego nie powiem. Zresztą niczym mnie już nie zaskoczycie, Kuba, spójrz.
Yy, witamy serdecznie. Czy denerwuje się pani?
Nie, ależ skąd? Mam przecież swoją piłeczkę antystresową. Jak ktoś chce, mogę się podzielić.
Nie, nie.
Sposób przechowywać żywność. Pamiętajcie, jest jeden materiał, który pośle was o trzeciej w nocy budzili się. Dziękuję.
Yy, niestety nie chwyciła mnie pani za serce. Jestem na nie.
Ja również jestem na nie.
Nie, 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 nie.
Iwonka, chodź.
Las, a no tak, no bo mężczyźni to w ogóle nie rozróżniają kolorów, naprawdę. Jeszcze specjalnie dla mężczyzn to będzie burza lazurowo-niebieska. Ja teraz poproszę o kumanki, możecie mi troszeczkę pomóc tutaj? O, mogę cię poprosić? Chodź, chodź, mi potrzymasz tutaj probóweczki. Trzymaj tutaj probóweczkę. Mhm. Pamiętajcie, żeby każdą probóweczkę podpisać. Bo potem no to nie wiadomo, co do czego wlewamy, tak? I co bawi was to? Bawi was? No mnie niekoniecznie. No bo Jarek, bo mi tutaj coś nie wyszło, to miało grzmieć i błyskać i w ogóle, no to nic nie bucha.
A zamieszałaś porządnie?
No, no, no je, no nie zamieszałam. No trudno, tak już czasami bywa, tak, że nie, czasem nie wychodzi. Dziękuję. No,
Zaprosić na scenę swojego asystenta. Radku, zapraszamy! Brawa dla Radka. Brawa powiedziałem, nie?
No może raz się przedstaw się wszystkim.
Jestem Radek Majdan.
O, dzięki.
Przyjechał?
No więc nazywam się Jarosław Stańko, mam osiemnaście lat i ponad, i ponad dwadzieścia lat doświadczenia i mieszkam w Zbąszyniu.
A czym się pan zajmuje na co dzień?
No więc kiedyś co prawda byłem doradcą prezydenta do spraw spadochroniarzy, ale to nie jest praca dla ludzi z moim wykształceniem, więc wybrałem nauczanie diety w liceum.
A dlaczego pan dziś do nas przyjechał?
No bo tak ogólnie to my się lubimy czasem z żoną zabawić i ze znajomymi i stwierdziliśmy, że będzie ciekawie.
A co pan nam zaprezentuje?
E, no więc lata pracy jako pomoc to tu dziś domyślasz się siłownię, w której sztangi są diamentowe.
Pamiętasz swoje najgorsze dwie minuty życia? Właśnie się skończyły.
Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, sieben, acht, sieben, acht, eins, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, sieben, acht, sieben, acht, eins, zwei.
Guten Tag, setzt euch bitte. Mhm. Ich heiße Katharina Ozinek Ikiert. Mhm.
Herzliche willkommen.